I proszę Państwa, dzisiaj zapraszamy na filmy po Sieradzu. I proszę Państwa, popatrzmy, dojeżdżamy do ronda. Z kierunku centrum będziemy jechać na Turek. Czyli będzie to Turek, tak jakbyśmy jechali w kierunku na wprost. Kursant wjeżdża bez kierunkowskazu, ale od razu do wyspy i już jest ustawiony do wyjazdu na Turek. Popatrzmy, znak Turek, włączył kierunkowskaz, wyjechał w prawo.